Drop the bass.
Dzień dobry wieczór, tutaj torrent zdobywcy gier. Witam was bardzo serdecznie w nadchodzącej nadchodzącym materiale, który nam uracz, który uraczy nas jakże zajebistym klimatem i tym, czego brakowało mi w takim chociażby Left four Deadzie, który szedł tylko i wyłącznie na komizm sytuacji. No More Room in Hell. Jest to oczywiście darmowe strzelanie, czyli program, w którym pokazuję wam różne produkcje free-to-play, które można pobrać za darmo i je testuję na podstawie pierwszych spojrzeń i pierwszych wrażeń. No More Room in Hell to darmowa produkcja dostępna na Steamie, stworzona na Source Engine, zapoczątkowana jako modyfikacja do Half-Life'a dwa. Jest to gra o zombie. Nie trzeba więcej tłumaczyć. Jest bardzo podobna do Left four Deada, ale zresztą się zobaczycie. Zauważmy, zacznijmy od tego, że gra bardziej stawia na taki klimat, na taką nostalgię. Jest kooperacja, oczywiście tylko jest kooperacja dla ośmiu graczy. No i może tu wbijmy. Jest to jeden, tak naprawdę klimat jest w tej grze jeden z najważniejszych plusów. Ehm, bardzo taka dobijająca muzyka psychicznie. Jeżeli sobie podgłosimy mocno, to rzeczywiście możemy odczuwać ból w sercu, czy też w mózgu i wspominać różne rzeczy, różne złe chwile naszego życia. Ale dla z punktu takiego zwykłego gracza, który sobie gra po prostu ze znajomymi i w ogóle nie zwraca na to uwagi, to No More Room in Hell może się wydawać troszeczkę nudnawy. A to ze względu na to, za chwilę zobaczycie, że gra jest bardzo powolna. Zombie jest powolne, wszystko jest w zasadzie powolne. I zabawa polega po prostu na odpieraniu fal, fal nadchodzących zombie i bronieniu stref. Niestety ciężko jest ogarnąć, o co tak naprawdę chodzi z tymi strefami, ponieważ nie ma na chudzie żadnych informacji, które by nam to mówiły. I teraz tak, zaczynamy z gołymi pięściami, więc musimy eksplorować, by szukać wyposażenia. No jak widać, no, pingi też niezłe w tej grze są. Naprawdę congratulations. O, mamy weapon. Co tu mamy? Możemy się gdzieś... Tyle desek. Tyle desek. O, topór, ale nie mamy...
Nie mamy za bardzo możliwości. Możemy z-, głównie zbierać tylko to, co jest zielone, ponieważ... Wow! Ponieważ w grze obowiązują, hmm, jest takie coś na systemie wagi. Mamy takie oto koło i każdy przedmiot zajmuje il-, jakąś część tego koła. Jeżeli coś się nie mieści w tym kole, no to po prostu jest na czerwono, nie możemy go podnieść. No i jeszcze mamy tutaj drugą pukawkę. Także no, generalnie ten. Gra się polega na takim... A, tu nie mam ammo. Na takim cichutkim, powolnym strzelaniu. Gra jest indykiem, jak już mówiłem, zapoczątkowana jako mod, więc nie ma co się... E, nie ma czego tutaj żądać od tej gry, za, wiadomo, za wiele. Tutaj nie ma. Te pingi strasznie denerwują. To jest gra na Source. Powinno chodzić dobrze. Też movement jest, no tak jak widzicie, zaginam czasoprzestrzeń podczas kucania. Że coś nie chce za bardzo postać się poruszać. A ja z chęcią bym chciał wyjść stąd. Ale na to wychodzi, że muszę wyciągnąć baseball i po prostu rozwalić kilka desek. Jak widać, jest to bardzo komfortowe. A tak oto nasza postać zajebiście biegnie w trakcie, gdy jest już trochę z-, zmęczona, nie wiem kurwa czym. Cztery razy wy-, w-, tak bardzo wymachiwał tym kijem baseballowym. Ale jest to misja pokroju trochę Nazi Zombies, że mamy po prostu deski i gra nam mówi, żeby lepiej nie opuszczać strefy. W grze nie ma mikropłatności, dlatego określenie tej produkcji jako free to play jest jak najbardziej błędne, ze względu na to, iż jest to freeware. Jest to freeware całkowicie za darmo dostępna. Tak samo jak Estranged na przykład, tak pierwszy. Nie ma co się... Nie ma co szukać, nie ma mikropłatności. Jedyna rzecz, za którą płacimy w tej grze, to jest soundtrack, jeżeli chcemy. Ej! Myślałem... Ej! Myślałem, że cię zabiłem. Ty chuju. No właśnie. No i tak to się mniej więcej prezentuje. Nie jest za ciekawie. Jeżeli ktoś lubi takie dość trochę taktyczne, takie powolne, lubi się wczuwać w klimat, jego znajomi też się lubią wczuwać w klimat, to będzie to idealna produkcja. Warta pobrania. I found a key.
Czy ten klucz jest do tego? Chyba nie. Ale czuć Half-Life. Czuć motyw Half-Life'a. Może po prostu mogę to gdzieś położyć. Ale widzę, że tutaj kolega też ma, tylko że z czerwonym. O! Jezu, już myślałem, że to zombie. <laughs> Nam się wdarło. Z takich szybszych stworów jest kilka rodzajów tych zombie oczywiście. Dzieci są naj, naj, najszybsze. Nic dziwnego, młode pokolenie. Aha. Ehehehehe. Dobra, chyba pora za- wykorzystać jakąś inną pukawkę. Na tą oto falę jakże zajebiście mądrych zombie. O, widzę, że bardzo dobra to jest broń. Serdecznie polecam. Wow. <laughs> Nie, może się nawet trochę przestraszyć. Ktoś lubi takie wrażenia. Ale nie, nie, nie. Z drugiej strony, kurde, jak wszyscy się tak po, pomału poruszają, mimo że prawie w ogóle sprzętu nie mają, to, to, to ma jaki w ogóle sens, żeby tak powoli się poruszać? Eee, Netgraph zero. Chyba lepszy jest tamten shotgun. Ten Winchester. No oczywiście. Co to za życie w Stanach bez Winchestera? Haha. Dziadeczek znowu próbował mnie zabić. Haha. Ładowanie. A, widzę, że nie śpieszy im się. Spokojnie dadzą mi przeładować. No, na pewno zasługuje na plus kreacja tych zombie. Nie powtarzają się aż tak często. Jest ich trochę. Ale przynajmniej jest to jedna z tych gier, gdzie rzeczywiście można stwierdzić autorytatywnie, że zombie nie potrafią myśleć. A niektóre gry chcą dowieść właśnie tego, że potrafią. I powstają takie gry jak, znaczy tam dodatki jak Ex-Zombies, gdzie zombie potrafi myśleć.
O! Małotow rzucił. Kreacja map. No, szczerze powiedziawszy, zagrałem cztery mapki. E, na-, najlepiej wspominam mapę Favela. E, jeszcze, miałem z tą grą styczność jeszcze dwa lata temu, kiedy ona chyba dopiero co wychodziła na Steama. I niestety byłem trochę rozczarowany, bo grałem sam i zawsze trafiałem na jakieś dziwne mapy. Trafiałem na tak bardzo dziwne mapy, że nie wie-, nie wiedziałem w ogóle, o co chodzi, co trzeba robić. Pierwsze byłem zamknięty w jakimś, na jakimś poddaszu i w ogóle nie było możliwości wyjścia. Więc zacząłem wchodzić na już takie serwery bardziej dla Ameryki, dla Stanów, gdzie byli gracze. Jak wiadomo, gdzie są gracze, tam jest więcej zabawy i jest więcej wkurwiających ludzi. Coś mi się dzieje. Albo to po prostu lag. Nie, rzeczywiście coś mi się dzieje. Może muszę zażyć bandaże. Albo zamieniam się w zombie. Zobaczymy, czy mi bandaże pomogą. Może potrzebuję jakąś szczepionkę. I'm a zombie, I... Nie mam ammo! Przeładuj! No, dziwnie to wygląda. I'm infected. Fajnie, że jesteś infected. Ja też jestem za-, ja też jestem trochę infected. Ale jednak wam pomagam. To tyle, jeżeli chodzi o darmowe strzelanie z tej gry. Chciałem wam tylko pokazać, bo tak naprawdę pokazałem już wam tak naprawdę wszystko, co ta gra oferuje. Sami widzicie, jaka jest popularność tej gry po liczbie graczy. Jest kilka po pokoi, w których można znaleźć osiem osób, siedem, sześć. Można znaleźć jakieś mody, jakieś mapki. Mm, oczywiście możemy sobie też stworzyć własny serwer. Wiadomo, że tam chyba, żeby połączyć się, to trzeba Hamachi i tak dalej. Zresztą to jest silnik Source na najprostszej wersji. Są też realizmy, hardcore'y, takie różne wariacje. Tak jak mówiłem, sprawdźcie to na własnych oczach. Ja wam pokazałem fragmencik zabawy. No More Room in Hell, jak widzieliście, nie jest szybko, jest to coś dla takich casuali przygotowane, takie, że pomału sobie wszystko zaraz planujemy, jak tutaj bronić punktów, jak przebijać się przez fale zombie. Słuchajcie, to tyle ode mnie, trzymajcie się, cześć, widzimy się w kolejnych materiałach na Zdobywca Gier.